Dlaczego pani uważa się za Łemkinię?
No się uważam, się uważam, bo się taką urodziłam, tak mnie nauczyły rozmawiać i, i modlić się, i wszystko. To tak się, dlatego się uży, uważam i, i nie mo, <laughs> więc nie powiem. Więc nie, nie mogę się inaczej, inaczej nazywać, tylko tak, jak się urodziłam.
Misia za tobą, mi Лемківський краю, летів бим без море, втопив наше горе, лем крилець не маю. Летів бим без море, втопив наше горе, лем крилець не маю.
Taka typowa chata łemkowska składa się zasadniczo z trzech, no można powiedzieć czterech części, bo jeszcze licząc wozownię, więc wozownia, potem było tutaj w naszym terenie boisko, w środku była stajnia, no i ta część mieszkalna. I w tej części mieszkalnej była sień, ta główna izba, w której był piec chlebowy, kuchnia, tutaj mieszkali domownicy, no i jeszcze do tego była druga taka izdebka, taki pokoik niewielki. Tam też w tej drugiej izbie znajdowało się łóżko, tam spali młodzi, bo seniorzy, starsi ludzie spali w tej dużej izbie, bo tutaj się paliło, tutaj było ciepło. No i oprócz tego jeszcze była komora. To w komorze przechowywało się buraki, ziemniaki, beczka z kapustą tam była. No i tyle było.
Гора, гора, і долина, не буду я на теринах. Лем собі за горку зайду, там собі фраїра найду. Лем собі за горку зайду, там собі фраїра найду.
Łemkowie czują się wschodnimi Słowianami. Nazwa Rusini czy Rusnacy, jak sami siebie często nazywają, pokazuje to, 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 to przywiązanie do dziedzictwa wschodniosłowiańskiego. Natomiast znowu, jak pani pyta, jak on się ukształtował, jest to klasyczny, tak jak i kultura, język pogranicza, gdzie te elementy różnie istniały. Widzimy wpływ języków zachodnich Słowian fonetyczny na pewno istniał. Natomiast jeżeli chodzi o strukturę gramatyczną, czyli ten lanż po, po desossyrowsku mówiąc, Coś, co jest niezmienne, co jest ukształtowane, jest wschodniosłowiańska. Na to wpływała oczywiście najważniejsza instytucja przez wiele wieków, instytucja kształtująca w ogóle kulturę, czyli Kościół, cerkiew, ponieważ Łemkowie przynależeli do chrześcijaństwa wschodniego, więc zarówno cyrylica w zapisie graficznym, jak i właśnie te struktury wschodniosłowiańskie, to jest no, język, dla mnie on jest językiem takim, jak są właśnie te, Duliczenko to opisuje jako mikrojęzyki. Jest właśnie takim mikrojęzykiem. Jest on specyficzny, ma swoje cechy, jest formą opisu.
Na świecie radość.
No i po Szczedrym Wieczery што маме?
Jordan.
Што?
Jordan.
Jordan. А прошу мі повісти вшыткы назвы, якы сут. Якы маме назвы, Дарек? Якы має тот ден назву?
Богоявліня Господнє, Видовщы і Йордан.
Так. А што можете повісти о тым дню?
Святить ся воду.
Добре, то треба руку піднести, но.
Святить ся воду.
Так, де?
На ріці.
На ріці. А як то, як та ріка є замерзнена, наприклад?
Робить ся шрембель такый.
А як то буде по лемківскы? По, по лемківскы. Но? Проруб, так. А як, як таку дзюру роблят лем?
В формі креста.
В формі креста, так.
Ja, posługując się tym językiem nie tylko już jako formą języka domowego, języka mówionego, zresztą tak się nim posługuję. Jest to wyłączny język w mojej rodzinie i w kręgu osób z, z grupy łemkowskiej, z którymi się komunikuję. Jest to dla nas tak język naturalny, że gdy otrzymałam pytanie od dziennikarki, <clears throat> czy uczę swoje dziecko mówić po łemkowsku, zareagowałam chyba naturalnie, mówiąc, jak to ja go uczę. Ja po prostu, to jest dziecko łemkowskojęzyczne, to tak jakby Polaka zapytać, czy uczy swoje dziecko mówić po polsku, wtedy by się zdziwił.
Jak do pierwszej klasy chodziłam, to był taki, taki, taki wierszyk był. Kuku, kuku, czuty w lisku, to jest po naszemu, po lemkowsku. Podme śpiewajmy, radowitajmy Bożu, Bożu, Bożu wesnu. Kuku, kuku. Już byłam dawno, nie, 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 nie wyśpiewałam.
Pochyleny, śpiewat na nim ptaszok premileni. Słuchaj, miła, jak tot ptaszok śpiewat, że z lubowy nicz dobre nie była, że z lubowy Że z lubowy nicz dobre nie była.
No to jest oryginalny strój łemkowski, damski, który pochodzi jeszcze sprzed wojny. Mamy tutaj czepiec. Taki czepiec zakładano pannie młodej na oczepinach i już była wtedy kobietą. Chodziła w tym czepcu do końca życia. To jest chustka. Tutaj mamy serdak, zapaskę i kabat, spódnica. Tutaj mamy jeszcze kożuszek damski. To jest uszyty ze skóry owczej, pięknie wyszyty, bo Łem-, Łemkowie też chcieli wyglądać ładnie, także wyszywali. A to jest strój męski. Jest tutaj koszula męska, lniana, oryginalna, z płótna lnianego, y, utkanego z, z lnu. I to jest czucha. To jest taki, dzisiaj byśmy powiedzieli, płaszcz z takim dużym o, kołnierzem zakończonym frędzlami. To są takie ozdobne frędzle. No i czapka. To jest oryginalne sukno wełniane.
Bo to są wszystkie, które mama robiła albo ktoś z rodziny jeszcze stare. To tylko trzeba było po kolei. <clears throat> Powiedzcie, kotry łyste robili, a kotry, kotry nie.
A to tutaj ja zresztą taka szczotka robiła.
A to mamo, że misty dali, to, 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 to też jeszcze sprzed wojny. To kto robił?
A to ja robiłam, no.
Aha, no to, no to mama. To mama robiła i to jeszcze, jeszcze przed, przed wygnaniem, przed wojną.
No to,
A, jaki krasno.
to w wojnę.
Wo, a, wojnę.
Wojnę.
A jeszcze opowiedzcie o tych takich grubych chustkach, jakie to nosili, na co one były.
A jeszcze nosili takie, takie grube chustki, bo dawno płaszczy nie nosili, płaszczów nie było. To tak, tak wielkie, jak no to i, i tak go zawywali, o. Tu zawywali rukę, rukę pod chustką i tak, i tak chodzili do, i tak chodzili do miasta, czy do cerkwi. Tak.
Łemkowie żywili się bardzo skromnie, w związku z czym i te potrawy są skromne, ale w obecnym świecie przesytu być może one są ciekawe. Zawsze o tej kieselyci się mówi. Ta kieselycia jest właśnie na bazie zakiszonych tam płatków owsianych czy owsa na takim zakwasie. A jeszcze o, jedną, o jednej potrawie. Mastyło, była to taka zamieszka z jajka, z mąki, z mleka, też bądź okraszona słoniną z skwarkami, wtedy jest oczywiście bogatsza, bądź spożywana tylko z tego, to i tak było, było dużo. Chomiłki to też jest potrawa związana z określonym czasem. Chomiłki zwykle przygotowywano tylko na Mat, Matku Biżu, czyli Matkę Boską Zielną. Jest to ser biały, który jest tak zasuszany w piekarniku z, najczęściej z miętą, więc ma taki specyficzny smak. Było bardzo dużo straw gotowanych, chleba bardzo niewiele jedzono, bo chleb był drogi, był czarny, był jakby tak, no, czymś rzeczywiście rzadziej spożywany, więc śniadanie było gotowane, potem i to było śniadania, potem był połudenok, albo właśnie śniadanie też nazywano obit. I też było gotowane, potem był połudenok i wieczerza, wieczeria też była gotowana.
Na, na kolację, na, na wieczerju waryli, to waryli z takiej razowej mąki takie, takie kluski długie. Zamiatały ciasto razowej mąki tam. Wojna, jak była wojna, to wszystko, wszystko wykorzystywały, bo nie było, nie było, nie było nic tak jak teraz po sklepach, żeby poszedł i kupił. Wszystko musiało być to, co, co się w domu urodziło, na polu. Boże, jaka to była bida, nie, nie było dobrego obuwia. Boso się chodziło ciłe lito. Po liści, po sterny. Boso się chodziło, pal, palci się, <laughs> palci się zbywało po, po, po kamieniach, że krowy szła. A, nie było gumiaków, nie było jak czerewiki tam, jak kupili, to szanowali. Jak szli na drugie seło, to na pleczach, na pleczach to na sznurku. I tam szli, jak szli na przykład na drugie seło do cerkwi, to tam, tam wdziewali, bo szkoda było, żeby, bo, bo była bida, nie było, nie było pieniędzy, nie było, nie było zarobków, nie, nie było gdzie zarobić. <coughs> Ludzie, ludzie nie mali rentów, tak jak teraz, ani, ani emeryturów. Tylko to, co się na pole rodziło. Z toho żyli, jagody zbierało się w lecie, ryby, maliny. I to się prodawało. I tak. Taka była, taka była, taka była bidońka.
Nie ulega w tej chwili wątpliwości o akcji Wisła jako pojęciu, które objęło nie tylko samych Łemków, ale również Ukraińców. W tej chwili już y, mówi się dosyć otwarcie, w sposób oczywisty, że to była klasyczna akcja asymilatorska.
Zrobili najpierw zebranie.
Tak, tak. Ja też wiem, że było zebranie robione.
Zrobili zebranie, no i właśnie, że niby taka coś pogłoska idzie, że będą wysiedlać, tak.
Wysiedlać, no.
A później i mieli i tego, że do tygodnia czasu dadzą znać, czy wysiedlą, czy nie.
Znać.
No i akurat o tydzień czasu tak znowu zebranie i mówi, no i w ten czas powiedzieli, że, że ich wysiedlą.
Wszelkie ideologiczne nadbudowy, które temu przyświecały, typu, że to było związane z działaniem ukraińskiego podziemia powstańczego, są teoriami tak zwanymi ideologemami, które miały służyć przykrywce. Natomiast przykrywce założenia Polska Ludowa, to zresztą też ma swoje przyczyny, budowała się jako państwo monoetniczne, deklarowała się jako państwo monoetniczne i wiele lat tak, takie przeświadczenie czy taka deklaratywność istniała, w związku z czym jakby zlikwidowanie, można by tak było powiedzieć, tych resztek mniejszości, bo w międzywojniu jedna trzecia obywateli polskich to byli obywatele niepolscy, znaczy niepolskiej narodowości, po wojnie w związku z przesunięciem granic i właśnie z wysiedleniami.
Dwa i pół miesiąca miałam, jak wyjeżdżałam, to mama mi mówi, że mnie kąpała w pociągu, wodę z parowozu brali, żeby mnie tam na tym sianie gdzieś wykąpać z bydłem, ze wszystkim.
Tak.
No.
A brat był dwa lata starszy, to się schował na stacji, pociąg odjeżdża, jego nie ma. I szukają, a on stał za drzwiami schowany i śmiał się, no, żarty sobie robił.
No, no to, no to, to takie dziecko może, może tego wiedzieć, no. Dla niego to było, bo pociągiem jechał, no to
No i tam...
Tak.
No ja byłam z Kunkowej, taka mała wioska i wszyscy razem w jednej wiosce tam byliśmy wysiedleni do Smolarza, koło Kurowa, koło Drezdenka.
miał okazję pociągiem pojechać.
Ale wiem, że były straszne przypadki też takie. O, z Blechnarki
Tak było, było.
Tak.
pomyślcie, ja już nie chcę po nazwisku mówić, że on nie mógł z tymi sobie już poradzić.
Tak.
On nagi po, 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 na, w, na stacji w Gorlicach, rozebrany, w głowie mu się coś stało. No i biegał, łapali go.
Zakładając monoetniczność, Polska kształtowała się jako kraj narodowy, wyłącznie polskonarodowy. Oczywiście rzeczywistości nie można było przeskoczyć, że mniejszości w nikłym procencie, około jeden przecinek osiem do dwóch procent pozostały, w związku z czym należało je, czy pierwszy jakby etap to było wysiedlanie tych mniejszości. Wysiedlano poza granicę i Łemkowie przeżyli też ten, tę koncepcję, czy efekty tej koncepcji, że pod hasłem repatriacji, przedziwna ona byłaby dla Łemków, jeżeli dla nich repatriacją miałoby być wysiedlenie na Ukrainę, ale tak się stało i około siedemdziesiąt procent populacji łemkowskiej zostało w, siedem, w latach czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści cztery w zasadzie, bo ta, ta, ten układ o, wymia- o wymianie wzajemnej pomiędzy Polską a Polskim Komitetem Wyzwolenia Narodowego, a Republikami Radzieckimi był podpisany we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. De facto same już przesiedlenia, niektórzy mówią deportacje, bo one miały być niby dobrowolne, ale one były w dużym stopniu przymusowe, spowodowały, że siedemdziesiąt procent Łemków zostało wywiezionych na Ukrainę. trzydzieści procent pozostałych, no właśnie w ramach akcji Wisła.
Tego. No i jak żeśmy już wychodzili z domu, to ma, został taki duży obraz na ścianie i mama nasza mówi, tak chodźcie dzieci, pomodlimy się, żebyśmy jeszcze mogli tutaj wrócić na swoje.
Oj Boże.
No i tak o, o, uklękliśmy, mama je, <laughs> jakoś z jednej strony, ta druga z drugiej strony i mówimy tam po swojemu.
A taty nie mieliście, taty już?
Już nie było.
Oj Boże, to dopiero tragedia ojca nie mieć i jechać w nieznane.
Nie. To wujkowie byli z nami, było dwóch wujków, bo jeden już był żonaty, a tych dwóch poprzychodzili mamy bracia, to dwóch, tych dwóch wujków jechało z nami.
Aha. Mamy bracia.
I tak pomodliliśmy się i, i poszliśmy za tym wozem.
Obraz nie wzięliście ze sobą.
Nie, obraz mama mówi, żeby został, żeby on tu był, żeby my się wrócili z powrotem.
Nie było gdzie. Tak, obraz nikt nie zniszczy, bo nawet gdyby ktoś tam się sprowadził, to obraz będzie uszanowany.
Tak. No i, i tak, no i tak. To, to z, z mojej rodziny to kto? To ja się tylko wróciłam.
Klasyczna asymilatorska akcja, gdzie zakładano rozproszenie, gdzie zakładano y, bardzo negatywny stereotyp. Zresztą y, przez to też Łemkowie zostali zaliczeni do grupy ukraińskiej. Y, Łatwiej było polskim y, władzom komunistycznym deportować Łemków czy wysiedlić jako Ukraińców, bo ta ideologiczna przyczyna, którą naddano do tej akcji asymilatorskiej, czyli konieczność uporania się z ukraińskim podziemiem powstańczym, wtedy jakoś przestawała. Mówiąc o Łemkach, doskonale wiemy o tym, że z ruchem narodowym ukraińskim nie, wie, nie mieli praktycznie nic do czynienia. Zdarzali się ewentualnie pojedynczy działacze, którzy jakoś tam byli zaangażowani w ruch ukraiński, ale to zwykle byli księża, zresztą bardzo często przyjezdni, nierddzenni łemkowscy. Natomiast generalnie cała populacja, wręcz można powiedzieć, była nieobeznana z, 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 tym, z tymi dążeniami ukraińskimi, a czasem ustosunkowywała się do nich negatywnie, dlatego że kształtowanie się tożsamości łemkowskiej również musiało się kształt-, musiało odbywać się opozycyjnie w stosunku do dominującej i zawłaszczającej tożsamości ukraińskiej. I, i, i te fakty wśród Łemków toczyły się już od dziewiętnastego wieku, taki dystans do ukraińskości. Natomiast władze komunistyczne, wysiedlając Łemków jako Ukraińców i klasyfikując ich tak praktycznie aż do osiemdziesiątego dziewiątego roku, no, miały tu w, w tym swój interes.
Pamiętam, jak jechałam właśnie w pociągu, jak wracaliśmy.
Długo się nie
Już z mamą i z bratem i nie wiem, kto tam jeszcze jechał, ciocia, może wujek. Mężczyźni to jechali chyba w wagonach, tylko to wiem. Tak się dłużyła ta droga, już w Tarnowie mówią, już niedaleko, to ja już stoję, bo ja myślałam, że już to będzie.
Oho!
No to jeszcze z Tarnowa jeszcze.
Matko, jak ciemno było i gdzieniegdzie na górach światełko, mówią, tam ludzie mieszkają. Mówię, no jak tam ludzie mieszkają? Bo tam wszystko równina była, tam nie było górek w ogóle.
No.
A tutaj przyjeżdżają takie góry i tam ludzie na górze mieszkają.
Dla Łemków jest jedna Łemkowyna, jedna ziemia i wysiedlenie jest ogromną tragedią i tego się nigdy nie zmieni.
Stosunki polsko-łemkowskie, badałam to zjawisko, stosując różne metody badania, no i też tak wyglądało, że kiedy wchodziłam, już mówię do polskich rodzin, pytałam, że będę chciała zapytać o Łemków, o my pani nic dobrego o Łemkach nie powiemy, ale jak były konkretne pytania, to same dobre rzeczy wychodziły. I nie było jakby czegoś, co, co byłoby złym. Powiem tak, na Łemkowynie, tam w górach, gdzie no, mogłyby być takie największe przyczyny konfliktowych relacji, jest bardzo dobrze. To znaczy ludzie powrócili chyba do takiego porządku dawnego, jaki był, że to, że ktoś się różni, nie jest niczym rewelacyjnym czy jakimś takim piętnującym go, czy w jakiś inny sposób wyróżniającym, traktują to jako rzeczywistość naturalną. I to jest właśnie ten naturalny porządek rzeczy, że są święta i takie, i takie, i te się szanuje, i te się szanuje, każdy wie, kto które obchodzi i z tego się nie robi wielkich rewelacji, nie robi się jakichś pokazów. I te, te, te relacje, jakby mówiąc na takim poziomie naturalnym, są bardzo, wydaje się, poprawne, naturalne i, i, i zadowalające. Natomiast no, gorzej jest, kiedy się jakieś właśnie takie polityczne elementy włącza i, i to jest udziałem jakiejś tam grupki działaczy, którzy, którzy może mają jakieś ambicje duże. Takie historie też się zdarzają i bywają sytuacje zaognione. Całkiem niedawno sprawa dwujęzycznych miejscowości, która się odbyła. Wydaje, wydaje się, że gdyby sytuacja była postawiona normalnie, tak na bazie tego współżycia ludzi, bez interwencji czy bez wtrącania się działaczy politycznych, to ludzie naturalnie by to zaakceptowali, bo to tylko jakby wzbogaca kulturę, pokazuje ciekawość regionu. To jest wartością, samo, samo w sobie niezależną. Obecnie to też wynika z wiedzy, to też wynika z otwarcia. No do niedawna wszyscy byli wychowywani, do niedawna, no dwadzieścia lat temu, w przekonaniu, że Polska jest monoetniczną, że monoetniczna, że żadnych mniejszości nie ma. A w tej chwili, kiedy się mówi o tym, że są i są pewne prawa i to jest otwarte i w szkole jest religia i, i, i katolicka, i prawosławna, i jest język łemkowski, no to to się staje codziennością, to się staje czymś, czemu się nikt nie dziwi i czego nie piętnuje. I myślę, że, że, że to powoduje, że te konflikty, że, że takie zachowanie łemkowskie, gdzie się swoje szanuje, ale się z tego nie robi wielkich demonstracji, to jakby powoduje, że ta kultura też jest postrzegana jako wartość, którą ogólnie trzeba cenić. Czym jest watra i czym była watra? Tak bym to powiedziała. Jako osoba, która organizowała pierwsze watry, watry łemkowskie, mówię o tej watrze, którą zapaliliśmy pierwszy raz w Czarnej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku i przez siedem pierwszych watr organizowaliśmy watrę.
Po to, to była taka łemkowska autoprezentacja, to było wypowiedzenie czegoś, czego nie wolno było wypowiadać oficjalnie, ponieważ Łemkowie ciągle byli traktowani jak Ukraińcy i ich oficjalną organizacją, która miała reprezentować, było Ukraińskie Towarzystwo Społeczno-Kulturalne i w kręgu osób, które no, nie chciały, nie, nie miały tożsamości ukraińskiej, nie chciały tej tożsamości przyjąć. Była to forma zaistnienia na scenie właśnie tego łemkowskiego ja, które było nasze, oryginalne i nie mogło być oficjalnie przejawiane w inny sposób, więc pierwsze watry organizowaliśmy zawsze w okolicach dwudziestego drugiego lipca, żeby te ideologii komunistyczne jakieś tam wymigać się, żeby powiedzieć, że to na przykład ku czci odrodzenia Polski, ale oczywiście było, była to niezwykle trafiona w tamten czas i w tamte emocje, mówię o osiemdziesiątym drugim roku, impreza, to jeszcze było przed tymi oficjalnymi przemianami w Polsce, która powodowała to, że otrzymywaliśmy listy na przykład od osób z ziem zachodnich, że dziecko, które nie mówiło po łemkowsku, wyjechało, wróciło z Watry i zaczęło mówić po łemkowsku. W ludziach budziło to ogromne takie pokłady patriotyzmu, gdzieś tam uśpione, gdzieś tam nieujawnione. Pojawiło się mnóstwo tekstów patetycznych mówiących o tym, że jesteśmy Łemkami, że nie zginęliśmy i Watra dawała taką możliwość wypowiedzenia tego. Organizowaliśmy konkursy języka, poezji, piosenki. To, co łemkowskie mogło się jakby odbywać, ludzie jechali z Wrocławia, z Legnicy na próby do Bielanki, wiele kilometrów po to, żeby się spotkać. Pomysł był Władysława Grabana, realizatorem takim głównym był Petro Murianka, znane postaci ze, ze świata łemkowskiego. Taka Watra nasza łemkowska, żeby tak powiedzieć, była aż do roku osiemdziesiątego dziewiątego. W dziewięćdziesiątym roku już została przejęta przez Związek Łemków. Jeżeli mówimy o Watrze, to, to jednak muszę zaznaczyć, że w tym momencie ona dla ludzi, dla ludzi jest chyba takim miejscem spotkania, że się mogą spotykać. Nie biorą, większość z nich nie, nie identyfikuje się, czy nie bierze pod uwagę tej ideologii, która płynie ze sceny. Scena stała się festiwalowa, ma taki wymiar spotkania, biesiady, przybiera charakter takiej jednej z wielu masowych imprez, imprez festynowych, no takich różnych, które, które są coraz częstsze i jej to ideowe znaczenie, jakie było, coraz mniejszą rangę odgrywa, chociaż jednak możliwość spotkania ludzi z różnej części świata też na pewno jest bardzo istotna.